Panowie, nasze babcie i dziadkowie, każdy z miną uśmiechniętą, no bo dzisiaj jest ich święto. Tak, Dzień Babci i Dzień Dziadka wita wnuków was gromadka, więc wygodnie siądźcie sobie, a wnuka coś
Rozłoszczeni ręce rozkładają. Idą w mroku z domu do domu, kto nieznany we wsi nikomu. Idą z kijem i z torbą biedną, w którą stronę wszystko im jedno. Długa droga zawiana śniegiem, między obcych chałup szeregiem, między drzewa śniegi bielone, zgięte wiatrem na jedną stronę.
Ani w strychu, ni piwnicy, idźcie lepiej dalej. Nie ma miejsca, idźcie sobie sami, to widzicie. Może gdzieś się w jakiejś stajni na sianie.
Gdy Pan Jezus się narodził, to nie miał łóżeczka. Musiała go Matka Boża złożyć do żłóbeczka, bo mieszkała w biednej szopce, gdzie owieczki spały. I tu właśnie się narodził w nocy Jezus mały.
Gdy Pan Jezus się narodził w żłobce w Betlejemie, wielka gwiazda oświeciła swoim światłem ziemię. A Pan Jezus był malutki, takie dzieciąteczko. Nie miał domu ni kołyski i leżał w żłóbeczku.
Oj,
Oj, maluszki, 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 jako rękawicka, albo lites jakoby, jakoby, kawałeczek smyczka. Śpiewajcie i grajcie mu, dzieciątku małemu.
Śpiewajcie i grajcie mu, dzieciątku małemu.
Czy nie lepiej by tobie siedzieć było w niebie?
Że twój tatuś kochany, kochany nie wyganiał ciebie. Śpiewajcie i grajcie mu, dzieciątku małemu.
Śpiewajcie i grajcie mu, dzieciątku małemu.
Tam ci w niebie służyły, służyły prześliczne anioły, a tu leży sam jeden, sam jeden, jako palec goły. Śpiewajcie i grajcie mu, dzieciątku małemu.
Śpiewajcie i grajcie mu,
Dzieciątku małemu.
Na tej ziemi położony w żłobie, witają cię aniołowie, kłaniają się tobie.
Czy nie zmarzły ci maleńki twoje rączki i nóżki? Jak pozwolisz, to je trochę ogrzeję serduszkiem. Nim pastuszków obudzimy, dalej aniołowie. Niechaj każde dzieciąteczku, jak go kocha, powie.
Zaśpiewajmy mu na chwałę, stańmy przed nim w koło. Ja mu nóżki ucałuję od wszystkich aniołów. Teraz trzeba tą nowinę zanieść już do ludzi. Chodźmy prędko to ogłosić, pasterzy obudzić. Hojka, hojka, zieleni się trowka, zieleni się trowka. Siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszkę z worka. Siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszkę z worka. Przyszedł do nich anioł i tak im powiedział, że się Jezusek narodził, co by każdy wiedział. Że się Jezusek narodził, co by każdy wiedział. Oni się go zlękli, na kolana klękli, wszystkie łyżki i warzyszki wypadły im z ręki, wszystkie łyżki i warzyszki wypadły im z ręki, wypadły im z ręki, jak się
To wiedzieli i z darami do Betlejem wszyscy pobieżeli, i z darami do Betlejem wszyscy pobieżeli.
Szli anieli w noc grudniową, pukali do drzwi i wołali, żeby ludzie do stajenki szli. Śpiew aniołów w mrokach nocy obudził pasterzy. Oni pierwsi uwierzyli, że Bóg w żłobie leży.
Pewnego o północy, gdy zasnął w ciemnej niemocy, nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że w Betlejem mej budy słońce świeciło. Nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że w Betlejem mej budy słońce świeciło. Sam się czym prędzej zerwałem i na drugich zawołałem. Na Kubę, na Maćka i na Kaźmierza, by wstali czym prędzej mówić pacierza. Na Kubę, na Maćka i na Kaźmierza, by wstali czym prędzej mówić pacierza.
Skrzypki, dudy, basy, przygrywajcie z Jezuskowi kosy, szczutki, casy. Przygrywajcie z Jezuskowi kosy, szczutki, casy. Ôkarynki, fujareczki, skrzypki, dudy, basy. Przygrywajcie z Jezuskowi kosy, szczutki, casy. Przygrywajcie z Jezuskowi kosy, szczutki, casy. Słowo Maciek przy ôwieckach późnym wieczorem, kiedy nagle rozgorzała łuna nad morem. 1000 trąbin jak z armatą naroz ryknęło i ze snu na równe nogi Syczka stanęło. Ôkarynki, fujareczki, skrzypki, dudy, basy. Przygrywajcie z Jezuskowi kosy, szczutki, casy. Przygrywajcie z Jezuskowi kosy, szczutki, casy. Janiołowie całą górę Z nieba spłynęli i przy stuchlałych pasterzach stanęli. Nieopodal w lichym żłobie dzieciątko chwili. Zbiyrojcie się do stajenki, czas mu umilić. Ôkarynki, fujareczki, skrzypki, dudy, basy. Przygrywajcie Jezuskowi po syściutkie casy. Przygrywajcie Jezuskowi po syściutkie casy. Ôkarynki, fujareczki, skrzypki, dudy, basy. Przygrywajcie Jezuskowi po syściutkie casy. Przygrywajcie Jezuskowi po syściutkie casy.
Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirrę kładą. Hej, kolęda, kolęda. Trzej królowie jadą, złotą mirrę kładą. Hej, kolęda, kolęda. A komuż takiemu dzieciątku małemu, a komuż takiemu dzieciątku małemu? Cóż to za dzieciątko, musi być pamiątko. Hej, kolęda, kolęda. Cóż to za dzieciątko, musi być pamiątko. Hej, kolęda, kolęda. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirrę kładą. Hej, kolęda, kolęda. Hej, kolęda.
Hej, pasterze, zróbmy miejsce dla z daleka gości. Boże Dziecię wszystkich przyjmie, każdego ugości.
W moim kraju, stąd daleko, słyszałem o Tobie. Witam Cię, Królu, Dziecię urodzone w żłobie. Gwiazda Twoja mnie do Ciebie prosto prowadziła. Złoto w darze Ci przyniosłem, dziecineczko miła.
Ja przyniosłem Ci kadzidło wonne i pachnące, by Cię uczcić, Dziecię Boże na siodełku leżące.
A ode mnie wonna mirra dla Ciebie zebrana, boś z wielkiego nieba zszedł, aby cierpieć za nas.
Jest opisana w tym przedstawieniu. Czy było ładnie? Oceńcie sami, nie pogardzimy dzisiaj brawami. Od nas przyjmijcie świąteczne życzenia, szczęścia i zdrowia, marzeń spełnienia.
Słodkie tajemnice bez wątpienia warto mieć. Gdy masz szlaban na słodycze, ciastkiem poratuje cię. Ciepłym szalem opatuje, bajek chyba zna też co. A gdy trzeba, to przytuli i przegoni zły asio. Z babcią cudnie mija czas, przy niej troski idą w las. W kuchni rządzi niczym szef, na mijatków marszczy brew. Gdy za oknem deszcz i wiatr, na pogodę przepis zna, bo ma uśmiech słodki jak czekolady smak. Dziadek wąsy ma lub brodę, lub na głowie prawie nic, za to w głowie tyle wspomnień, że aż z ciekawości drżysz. On opowie ci o czasach, gdy laptopa nie miał nikt. Z dziadkiem będziesz dobry w szachach i historię pojmiesz w mig. Z dziadkiem płyną dni jak sen, wie, co znaczy dżentelmen. Wśród gołębi kumpli ma i na grzybach też się zna. Gdy za oknem deszcz i wiatr, on wyciągnie talię kart i pozwoli każdą cię
Dziadek to jest taty tato albo mamy ręczę za to.
Cały rok pomagają i coś babce dla nas mają.
Gdy ferie są zimowe, lubię u nich siedzieć sobie.
Dobra.
Kamil, weź mikrofon.
Chociaż w zimie wieje chłodem, z dziadkiem saneczki chodzę.
Nasze babci i dziadkowie mówią prawdę nam o sobie. Nawet to, że rozrabiali, kiedy byli jak my mali. Bo dziadkowie są na luzie i to tacy mili ludzie.
Dziękuję.
Zawsze super jest z dziadkami. Świetnie, że są ciągle z nami, bo podporą są rodziny i dzisiaj im 100 lat życzymy.